Akt czwarty, scena pierwsza. Jeden ze szlachty. Zdrowie jasnego króla! Grabiec. Podziękuj, ministrze. Chochlik. Król dziękuje. Grabiec. Mój błaźnie, każ niech pieczomistrze przynoszą nowe danie. Skierka. Już kuchta zamkowy nie ma nic na półmisek prócz cielęcej głowy, lecz ta niedopieczona na królewskim karku. Grabiec. Widziałem dwa chodzące pawie na folwarku, upiec je i dać na stół, ja poczekam na nie. Kostryn. Służba! Przed jasnym królem na ostatnie danie postawcie złotnikami napełnioną tacę. Grabiec. Ministrze, za rok usług z góry ci zapłacę. A nie drzyj tak poddanych, tobie miły błaźnie, za 1000 żartów, złotnik, spraw nam śmiechu łaźnie. Sobie także za ciężkie płacę panowanie, a to mi schowajcie jutro na śniadanie. Balladyna. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Pijcie, panowie. Chłopcze, siedź spokojny. Na Boga patrzą, odgadną, zginiemy. Pijcie, panowie, panie chrząszcz z jemioły. Pij waść. Dlaczego pan Gryf siedzi niemy? Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Pierwszy ze szlachty. Mówmy o herbach. Grabiec. Ja mam w herbie króla, złote trzewiki, koronę i głowę. Pierwszy ze szlachty. Ja mam dwie trzaski. Drugi ze szlachty. A ja mam pół ula. Pierwszy ze szlachty. A ty, grafini? Balladyna. Ja? Kostryn. Pani, wszak byłaś księżniczką możnej Trebizonty. Grabiec. Proszę, najświętsza panno, co ty narobiłaś? Książąt na ziemi miałaś aśćka grosze? Balladyna. Ja? O, wspomnienie, wuj nielitościwy wygnał mię z państwa, zagrabił dzielnicę. Przez niego bracia moi królewice zamordowani. Grabiec. Proszę, co za dziwy, kto by uwierzył? Balladyna. I mnież odmówicie wiary?
Nie proszę o pożałowanie. Ach, ja szczęśliwsza, ja uniosłam życie, lecz matka moja, matkę moją, panie, zamurowano w pałacu framudze. Grabiec. Biedna starzyzna. Balladyna. Ale ja was nudzę opowiadaniem tego, co mię boli. Proszę pić, proszę, gdzie krajczy pod stoli, niech daje wina, wy czar dolewajcie, bądźcie weseli. Głos sługi. Stój, matko. Głos wdowy. Puszczajcie. Balladyna. Gdzie ja się skryję? Wdowa. Kłaniam, piękni moi. Rycerze, córko, ha, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Balladyna. Co się babie roi? Co to za stara kobieta? Wdowa. Wy młodzi hulacie? Dobrze, ale też o matce warto pomyśleć. A to mnie jak w klatce zamknięto. Stara czeka, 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 ani przysłała kawałeczka chleba. A to głód, córko, a przynajmniej mleka kropelkę dajcie, wszak tu manna z nieba padać nie będzie dla biednej staruszki. Balladyna. Co to się znaczy? To jakaś szalona. Wdowa. A daj mi, córko, te złote dzbanuszki, matce się pić chce. Balladyna. Czemu tu wpuszczona ta stara? Kostryn. Wziąć ją! Idź z Bogiem! Mój królu, to obłąkana. Wdowa. A powiedz, matulu, do swojej matki, nie nazywaj stara, stara, ta stara. Balladyna. Wziąć ją, wyprowadzić! Grabiec. Ha, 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 jaka to chłopska maszkara. Dajcie jej pokój, trzeba ją posadzić z nami do stołu. Wdowa. To mi pan dobry, widzicie? Dajcie ławkę, niech usiędę. Tak, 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 trzeba, mój rycerzu chrobry, czcić starą matkę. Czy to ja uprzędę piękniejszą sobie suknię z pajęczyny? To wina mojej kwoczki Balladyny, że ja w łachmanach, rada czy nie rada, niech się nie dziwi żaden z was acanów, że ot, nie złoto, lecz kilka łachmanów ze starych kości na proszek opada. Proszę wybaczyć córce mojej. Balladyna. Piekło! Jak tu wpuszczono tę żebraczkę wściekłą? Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi, ja ciebie nie znam.
Wdowa. O święci anieli, nie znasz? Ty matki nie znasz? Matki twojej? Grabiec. Ha, ha, ha! Uszy królewskie weseli taki rozchowor. Wdowa. Powtórz, córko, śmielej. Ty matki nie znasz? Twojej własnej matki? Balladyna. Czy wy ją znacie, panowie? Powiedzcież, co to za wiedźma?
Akt czwarty, scena druga. Wdowa. Biedna ja biedna. Pustelnik. Co to za wołanie tak pełne płaczu? Wdowa. O biedna ja biedna. Pustelnik. Jakaś kobieta jak łachman w łachmanie. W noc tak okropną ślepa, sama jedna. Skąd moja matko? Wdowa. Matko? O na Boga, tak nie nazywaj, córko niegodziwa. Matka, psia matka. Pustelnik. Skąd idziesz uboga? Wdowa. Ja nie uboga, siwa, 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 jak gołąbeczek. Nie wiesz, co się stało? Grafini, moja córka, wielka pani, a ja na wietrze z głową taką białą. Mówię piorunom, bijcie, bijcie we mnie. I nie chcą słuchać, a w zamku zebrani pijaki sobie winszują wzajemnie, że córka moja pije wielka pani. Czy ty rozumiesz? Ma zamek i wieżę, grafini. Pustelnik. Jak się córka twoja zowie? Wdowa. Zowie się córką, ale ja nie wierzę, ażeby ona miała oczy w głowie. Oczy, co płaczą, w taką zawieruchę, w takie pioruny na deszcz wygnać matkę, co ją karmiła, co piersi ma suche, starością suche, a włosy tak białe, jak co świętego. Pustelnik. Chodź pod moją chatkę, ty drżysz od zimna, chodź. Wdowa. I zamek cały do niej należy, wielki jak pół świata. Widzisz, grafini. Pustelnik. Chodź. Wdowa. Tu będę czekać. Czy córka moja wie, gdzie twoja chata? A kto wie, może jak pies zacznie szczekać, na jaki łachman to wspomni o matce i każe szukać po świecie. Być może. Wszak Bóg ma litość. Pustelnik. Chodź, przepłaczesz w chatce tę noc burzliwą, a gdy błysną zorze, ja cię powiodę do wielkiego króla. Do nóg się rzucisz, błagając o litości. Wdowa. Powiem jemu, ja biedna matula, do nóg się rzucam. Królu, złoty panie, każ córce, która ma złota obfitość, niechaj mnie kocha. A król z tronu wstanie i zaprowadzi mnie do serca córki. O, o, płacze.
Wiesz ty, zaskaplesz sznurki, wjeżdżałam się na sośnie skrzypiącej za gardło, drzewo się ułamało. Głupia, ślepa, wybrałaś gałązkę umarłą, gałązkę, córkę drzewa, żelazna godzino, nie zlitowałaś się ty nad matką wdowy, a ja bym żyła chleba okruszyną w twoich płacach. Niechby twoja ręka, sypiąc gołąbkom w trawy żer perłowy, nie odginała od pszenic ziarenka. Zgłodniałej matki wygnać w las, na burzę, wypędzić matkę? Upadłam w kałużę i grom czerwonej wyjawił z powieki oczy. Wyjawił do szczętu. Pustelnik. Oślepłaś? Wdowa. Mózg toczy, okropna ciemność. Miałam przed wieczorem tyle światłości, że mogłam zaborem rozróżnić białe słońce od księżyca. A teraz? Pustelnik. Jak to? I ta błyskawica nie świeci tobie? Wdowa. Wzrok ludzi nie strzeże od Boga ręki. Co mi dzisiaj po wzroku? A wiesz ty, że ja teraz wierzę, a nie wierzyłam dawniej, że co roku ptaszki jaskółki nim pójdą za morze, stare, zgrzybiałe, biedne matki duszą? Tak, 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 ludzie prawdę mówić muszą. Żebrząc po świecie piosenkę ułożę, groszową piosenkę o jaskółkach czarnych, co duszą matki. Proszę, w ptaszyskach marnych taka nielitość. Wygnać matkę starą, głodną, na cztery wichry tyrające za siwe włosy. Pustelnik. Poczciwych tysiące padają na tym świecie złych ofiar. Gdybym ja ciebie wziął za nieszczęść świadka. Wdowa. To i ty matka? I ty także matka? Nie pójdę z tobą, bo się będziem kłócić. O piękność imion naszych córek moja! Ach, gdybyś ty mię z grobu chciał ocucić, wołaj Bladina! Pójdę szukać zdroja i pić jak wróble, zadzierając główkę. Do Pana Boga. Dzięki mu dał wody. Stara miała jedną krówkę i chacicę, i ogrody, i dwie córki. Pustelnik. Po kraju całym szukać każe tej matki i okropny sąd wydam na dziecko.